Partnerem materiału jest LuxPaw, producent ogrodzeń w systemie panelowym. Kompletne ogrodzenie o wysokości 1,5 metra od 52 zł, o wysokości 1,80 m od 58 zł. Komplet brama furtka wysokość 1,5 metra od 1950 zł, wysokość 1,70 m od 2200 zł.
Witam wszystkich serdecznie. Jest to MAN TGM 18328 o pojemności 5000 litrów wody z napędem 4x4. Wyposażony jest w linię szybkiego natarcia 40 metrów długości, nasadami czterotłocznymi na 4 węże odcinki jednocześnie, z dużym zasobem sprzętu, który można sobie może wieść, bo to jest samochód, jak to wiadomo, ciężki, pierwszy chyba w historii tutaj naszego powiatu, jako dla jednostki OSP, który my teraz w tej chwili pozyskali.
To ciężkie auto uzupełnia całkiem dobrą flotę OSP Czermno. Przypomnijmy, co oprócz niego tutaj mamy.
Tak, no ciężki, wiadomo, wóz bojowy jest wyróżniający teraz w tej chwili, a do tej pory mamy, mówię, Mercedesa, który mamy już 12-letniego, a tego roczne auto Renówkę, o pojemności wody też niemałej, bo ma też 4000 litrów wody, a oczywiście, no wiadomo, Mercedes ma mniejszą pojemność wody, bo miał wtedy akurat 2,5 tysiąca litrów wody sześciennej. I jest to sprzęt bardziej Mercedes do takich wyjazdów szybkiego reagowania, lżejszy i ma szybszą predyspozycję do wyjazdu.
Do czego z kolei posłuży głównie ten nowy pojazd?
Ten nowy pojazd będzie służył z reguły do dużych pożarów, z tego względu, że ma właśnie akurat tą dużą zasobność wody w zbiorniku. I jedynie też do dowożenia na wody też do basenów, jeśli są jakieś, wiadomo, duże pożary, jak ostatnio odbywały się w Fałkowie na Świetnisku, to teraz będzie służył też jako dowożący wodę do zbiorników miejscowych, stałych.
Jak 50 to jest 50.